Witam, nazywam się Michał Alczyszyn, mam 22 lata. 2 lata temu postanowiłem, że w ciągu 5 lat intensywnej pracy zapewnię sobie stabilny miesięczny dochód na poziomie 50 tysięcy złotych. Dzisiaj jestem w połowie tego celu. Właśnie podpisałem nową umowę leasingową i zamieniam mojego Mercedesa A-klasy na nową C-klasę w wersji Cabrio. Powiem Wam, jak zmieniał się sposób mojej pracy w ciągu ostatnich 2 lat. Najpierw chciałem wszystko robić sam i chciałem być najlepszy we wszystkim, co robiłem. To pozwoliło mi dosyć szybko osiągnąć zarobki na poziomie 4-5 tysięcy. I to była bariera, której przez pewien czas nie mogłem pokonać. Z jednego prostego powodu. Doba ma tylko 24 godziny i tylko tyle dziennie maksymalnie mogłem pracować. Zdarzało mi się nie spać po kilkadziesiąt godzin. Wiedziałem, że muszę coś zmienić. Doszedłem do wniosku, że muszę mieć zespół, który będzie robił to, co ja. I to był kolejny skok w moich zarobkach o dodatkowe 3000 zł. Tylko o 3000, ponieważ popełniałem typowe błędy młodego lidera. Chciałem nauczyć moich partnerów biznesowych wszystkiego i do tego w krótkim czasie. Dla młodego człowieka 7000 zł miesięcznie to było sporo pieniędzy. Ale wówczas nastąpił kolejny okres stagnacji. Przez kilka miesięcy, pracując z takim samym zaangażowaniem i w takim samym wymiarze czasowym, nie mogłem zwiększyć zarobku. Doszedłem do wniosku, że jednak coś robię niewłaściwie. Przeanalizowałem swój sposób działania i już wiem, co było do poprawy. Uczyłem swoich partnerów, jak sprzedawać ideę współpracy, ale nie uczyłem ich, jak być skutecznymi liderami. Dzisiaj wiem, jak kreować liderów, jak powodować, by nowa osoba na przestrzeni kilku miesięcy osiągnęła zarobki na poziomie 4000 zł miesięcznie i by potem zarabiała coraz więcej. Najlepsze w tym modelu biznesowym jest to, że nie skupiam się na swoim wynagrodzeniu, tylko na tym, by liderzy w moim zespole zarabiali coraz więcej. I to jest fantastyczne. Dzisiaj już wiem, że kluczem do sukcesu dobrego lidera jest rozwijanie umiejętności partnerów biznesowych w jego zespole. Jeśli pomożesz ludziom ze swojego otoczenia realizować ich cele, to jednocześnie osiągniesz swój zaplanowany wynik. Jeśli chcesz skorzystać z mojej pomocy i z mojego doświadczenia, to odezwij się do mnie. Nie popełniaj błędów, które ja popełniłem. Skorzystaj ze sprawdzonych metod i zobaczysz, że inwestując kilka godzin w tygodniu i postępując zgodnie z moimi wskazówkami, będziesz w stanie zapewnić sobie godziwe życie. A, jeszcze jedno. Pewnie zastanawiasz się, czym ja właściwie się zajmuję. Wytłumaczę to bardzo prosto. Już nie sprzedaję produktów tak, jak robiłem to na początku. Zajmuję się budowaniem sieci konsumenckiej i pokazywaniem, jakie to przynosi korzyści. Gdyby policzyć, ile ty i twoja rodzina wydajecie miesięcznie na produkty codziennego użytku, takie jak kosmetyki do pielęgnacji, kosmetyki do makijażu, perfumy, środki czystości, kawę, herbatę oraz telefon i internet, to okazuje się, że jest to kwota około 500 zł.
Kupujecie te produkty w różnych sklepach. W niemieckich sieciach handlowych, brytyjskich, francuskich, portugalskich czy polskich, choć w tych mam wrażenie najrzadziej. Ja też tak robiłem kilka lat temu. Natomiast teraz kupuję produkty z tych samych kategorii w jednym sklepie internetowym. Kupuję je taniej, a do tego nie stoję w korkach czy kolejkach. Oszczędność dla rodziny to około 150 zł miesięcznie. To rocznie daje kwotę 1800 zł oszczędności, które można wydać na coś innego, na przykład na wakacje. Jeśli ktoś chce zarabiać, to pokazuje innym, jak oszczędzać, czyli jak zamienić sklepy, w których do tej pory były robione zakupy, na sklep internetowy. Gdzie w tym zarobek? To właśnie fenomen sieci konsumenckiej. Producenci, którzy sprzedają swoje produkty za pośrednictwem tradycyjnych sklepów, płacą im za dystrybucję swoich towarów. W przypadku sieci konsumenckiej producent nie płaci pośrednikom, tylko liderom tworzącym grupę konsumencką. Zadzwoń lub wyślij wiadomość, to ja oddzwonię. Rozmowa nic nie kosztuje, a może wpłynąć pozytywnie na Twoje życie. Ja daję realne rozwiązania i sprawdzone metody, które możesz wykorzystać. Teraz kolejny krok należy do Ciebie. Ja czekam na Twój kontakt.